Mm, jesteśmy na dwudziestym szóstym poziomie.
No, zajebiście.
Mhm. Czekaj, tu jest jakieś przejście do góry. I złoto tu widzę. Czekaj. Poskakuj. No wskakuj do góry. Albo dobra, tak też przejdziemy.
Trzeba stąd wychodzić.
Ale to złoto trzeba sobie zebrać.
Aha.
Dobra, git. Git majonezik jest dobrze, bezpiecznie.
Poczekaj, bo coś tam skacze.
Say what?
Kolejny wilkołak.
O Boże, nieprzemieniony jeszcze.
No, to jest dzień.
Dobrze jest dzień, naprawdę bardzo, bardzo się cieszę, że jest dzień.
Wiesz co? Masz jakieś pochodnie?
Mam dwie, czterdzieści dwie sztuki, chcesz?
Dobra, czekaj, już zrobiłem dwadzieścia.
Dobra, jeszcze pozbierałem żelaza. Żelazo, żelazo, żelazo. Czemu poszedłeś w dół?
Do góry tu.
A, okej. Bo tam na dole exp leżał. Słyszę zombie.
Czekaj, uran.
Ural, oral i w ogóle. Już o tym mówiliśmy.
Słuchaj, zombie, faktycznie.
Słychać szczura. Zdychaj, gnoju.
O, zielony.
O, jest zombie, siema zombiak.
Ty, powiedziałem w dół. Teraz tam do góry pasowało.
E, tu nie?
No.
Słyszę kolejnego zombiaka. Ale jest dobrze, jesteśmy już na...
O, patrz.
O, widać wyjście, jest git. Nara. Ja już lecę w górę.
Ja też.
Nie chcę się tu męczyć, ja wiem jak nasze przechadzki. O, szlak.
Kurwa. Ty, głodny się robię.
A, ja też, mam jeszcze dwa do tego.
A czekaj, mam zombiaka. Dobrze, mam zombiaka.
Ja mam szczura.
<laughs>
<laughs> Ja mam szczura i zaraz go zeżrę. Dawaj ten piecyk gdzieś tutaj. Na tą górze, na tej górze się budujemy?
Nie wiem, właśnie może by.
Można by na tej górze, bo fajny tam widoczek może być z niej.
Chodź, może wejdziemy sobie na tą górę do góry i tam postawimy.
I żarcie.
Jakie żarcie?
Głodny jestem. A czekaj, ja też mam piecyk przecież.
Przepalaj, przepalaj, przepalaj.
Ja nie mam co przepalać, nie mam żarcia.
Ja mam. <clears throat> Podzielę się z tą szczurem najwyżej, jak będzie dobry.
Jakiś ty jest wykwintny.
Boże, jak ten szczur wygląda, jak kurna jakaś dętka.
<laughs>
O Boże, on daje tylko dwa tego.
No, daje coś mało. Ale wiesz co najlepsze?
Ojej.
Nie widzę tutaj żadnych zwierząt.
Ty nie na zwierzęta patrz, tylko bierz się za ścinanie drzew najwyżej.
Czekaj, podwędzę ze szczura.
Dobra, ja biorę się za ścinanie drzew, bo jabłka wcześniej znajdziemy niż kurde jakieś zwierzęta. Zwierzęta później wiesz.
To ja może po prostu nasiona.
No to jak chcesz, to zbieraj nasiona. Zanim cokolwiek wyrośnie z nasion, to zwątpisz. Chciałem zauważyć, że jeszcze nie spotkaliśmy żadnego szkieleta.
No nie. Ja to...
Ani jednego jabłka? Nie, mam jedno. Ha! Dobra, jedno jabłko. To już jest plus.
Ja mówię, dobrze by było ten. Dobrze było... Spipca.
No tucze się to, nie?
No wkurza strasznie.
Dobra, piecyk. Zabrałeś czy nie zabrałeś?
Nie, ale zostaw tam jeszcze.
Okej, to już pójdę to zabrać.
Do góry, ale wiesz co, w ogóle nie ma krów, nie ma świń. Gdzie to wszystko jest?
Hmm. Może despawnują się. Masz Global Mod Settings albo coś takiego? Bo ty masz...
Mam.
E,
Ale to mam tylko Mo Creature.
e,
Spawn limits.
Vanilla Mobs. Despawn Vanilla Mobs daj na no.
Vanilla mobs. Okej, dałem na no.
Bo jesteś hostem i może dlatego.
Okej, gotowe.
Dobra, wychodzę na tą górę. Widzę niebieskie drzewo. Bardzo ładnie. Co? Już jestem... O, widzę cię. Żelazo, żelazo, żelazo.
Skorpion tylko na dole jest.
Srać na skorpiona. Żelazo, żelazo, żelazo. Bierzemy się za budowę domu.
No, po co by sobie oczyścić tą.
Zrób skrzynię na początek. Będę za. Jest jabłko, Boże, jabłko.
Też mam tu. Czekaj, mam. O, drugie jabłko. Nie? Nie mogę zebrać.
Moje jabłka, cholera, zbierasz.
Aha, dobra, spokojnie, nie mogę, bo mam full E Q. Dobra, zrobię tego.
<laughs> <laughs> Zażarłem?
Zrobię, zrobię, zrobię.
Skrzynia rób.
To cyk.
Wytniemy całą górę, wyczyścimy chyba z drzew, co?
No, chyba tak.
Chcę mieć dobry widok i żeby to było przejrzyście zrobione, a nie, kurde, jakieś dziadostwo. I znowu jabłka nie mogę zebrać, mam. Żelazo, żelazo, żelazo.
Dobra.
Ale wiesz co ci powiem?
Do skrzynki dodaję ten, diamenciory, węgiel. Łóżko sobie na razie postawię jako polowe.
Boże, napiłem się w końcu.
O.
Dobra, to. To, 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 to. <laughs> Okej. Okay. Pod R masz segregowanie.
Wiem. Mam ten sam mod w, u siebie, także spoko loko.
Ale czasami wiesz, nie jest pod R, tylko pod innym klawiszem.
Nie.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Mam pod R.
Zacznij stawiać jakieś fundamenty.
Zacznij stawiać jakieś pochodnie, bo się noc robi. Czekaj.
Zaraz pochodnie zacznę stawiać, tylko fundamenty zacznij stawiać.
To ja rozświetlę, a ty rób fundamenty, bo nie wiem, jakie chcę, żeby te fundamenty były.
Czemu kurde zawsze ja mam budować dom? Dobrze, wiem, jestem mężczyzną w tym związku, ty jesteś kobietą.
Bo... Spiw.
<laughs>
Tyn, tyryn, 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 tyryn.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Ej, od kilku odcinków masz żelazo, żelazo.
<laughs> Od kilku?
No.
Już ponad godzinę gramy, jest tylko żelazo, żelazo, żelazo.
No właśnie.
Dobrze jest, dobrze jest, bo żelazo jest fajne. I wszyscy, wszyscy ci to powiedzą.
No przecież ja nie, ja nie mówię, że jest złe.
Żelazo. Um, chcemy dom na krawędzi?
Ty, co tak tyca?
Świerszcze.
Hm.
Chcemy dom na krawędzi?
Chcemy.
Dom na przepaści. O tak. O tak.
A, ra, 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 o.
Kto handluje, ten żyje.
No, dokładnie.
Oh no! Misklik. Żelazo, żelazo, żelazo. A, i czekaj, myśmy dokończyli w ogóle tą tą?
A co?
Eee... O, widzę wilkołaka na dole. Dokończyliśmy nasz temat? Który pewnie zapytasz?
<laughs>
Ten z konkursem, bo zaczęliśmy o tym gadać, a później były surowce i...
Nie, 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 nie skończyliśmy.
O Jesus Christ, bo tak, w drugim albo w trzecim odcinku zaczęcie tematu i kończenie teraz. <laughs> E, więc tak, wybraliśmy, znaczy...
Czekaj.
Okej.
Musiałem rozprostować dupę.
Dupa ci się zrolonikowała?
Tak. Zrobi mi się jeden wielki ding-dong.
Aha, okej. Okay. W chwili, kiedy wy oglądacie te odcinki, my już wybraliśmy zwycięzców tego mini naszego konkursu.
<laughs> Jesteś pewien?
E, mam nadzieję. Mam nadzieję, że tak. E, że wybraliśmy już zwycięzców konkursu, którzy z nami wystąpią w serii. E, nie wiemy, czy to będzie na drugim czy trzecim podejściu nagrania. W każdym razie postaramy się w miarę szybko, ale nic nie obiecujemy. W każdym razie na pewno wybraliśmy już jakiś domek. Ja zaciągnę Huśka, żeby, żeby wybrać. E, także z tymi osobami na pewno się jeszcze skontaktujemy. Mm, poprzez maila, bo, bo tak będzie najłatwiej. Bo na maila dostawałem pracę. Chodź tu z tym łóżkiem.
Przecież łóżko jest koło tego.
No to chodź tu z tym łóżkiem. Czy myślisz, czy będę wszystko przekładał teraz?
Takiś kurwa leniwy.
Taki ze mnie kolega.
Leniwy.
Żelazo, żelazo, żelazo.
O.
Workbencha mamy jakiegoś tutaj?
Tutaj nie, ale tam mamy. Już teraz przyniosę. A, ta, ta, ta.
Szybciej bym zrobił, niż tego przyniesiesz.
Nie, bo mamy tutaj zaraz po drodze.
No to jest git.
A, tam, tararam. Mistera. Tarara, tararara.
What the fuck? Co mistera?
O. Nie, jest Twistera.
Twister.
Tornister.
Twister, tonister. O, Jesus, nie mamy stakowania się itemów. Ale to nic.
Kor.
Mm. Dobra, z tej strony zrobimy. Ale cieszę się, że na razie mamy strasznie spokojnie na tej serii. Że nie spotkaliśmy czegoś, co może nas strasznie szybko zabić. Oprócz tego początku. Początek to był, to był przypadek. A i ten wilkołak na dole tam chyba umarł.
A niech zdycha w męczarniach.
O, jest już dwa. E, mam pytanie, czy my tutaj robimy sobie coś więcej? Na przykład prywatną uprawę konopi indyjskiej albo coś ten deseń?
Tak.
O, tam widzę jeszcze jednego wilkołaka, z czymś się napieprzał. Jesus mać, Jesus mać, Jesus.
Powiem ci, że oprócz wilkołaków to na razie nic więcej się nam tu nie naspełniło. No nie, wilki jeszcze są.
A, tam wilki to już wiesz.
Eee, ogon ci upierdoliło?
Czekaj, no przecież wchodzę, bo przenoszę te.
Masz. Ty zawsze coś przenosisz. Drzwi się zamyka, jak się wychodzi i wchodzi.
No ale przecież nic tutaj nie ma na razie.
A jak przyjdzie?
No to...
I będzie jeb i będzie po domku.
No to będzie.
Nie po to się męczę, nie po to się <laughs> męczę, żebyś mi tu domek wysadzał.
Przecież nic tu nie ma.
Podłoga jest.
Wszystko rozświetlone. Pięknie, ładnie.
W domku jest podłoga.
A tam.
Patrz, jak domek ładnie, szybko, pięknie powstaje. Na razie bez okien, ponieważ e, nie mamy piasku.
Mhm.
Do pustyni jest kawałek.
To po prostu kawałek? Nie tak daleko.
No kawałek. Trzeba zejść. E, właśnie kminie, czy dałoby się tu jakieś schody zrobić w dół? Na przykład w tym miejscu. Tu zrobimy chyba schody. Co ty o tym sądzisz?
A, w zasadzie można by, no.
Tak. Dobrze, to tutaj będzie ścianka.
Dobra, ja wezmę sobie, zrobię jeszcze.
Ja, żelazo, żelazo, żelazo. No co?
Zrobię.
<laughs>
Zrobię, zrobię, zrobię łopatę.
No zaciął się. Zrobię, zrobię, zrobię.
Zrobię, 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 zrobię.
Widzisz? Żelazo lepsze. Oj.
Oj, coś się skończyło. <laughs> Je, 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 je.
Oj, oj.
O. Łopata.
Żelazo, żelazo, żelazo.
I na kopię.
Dyrt.
Nie.
Kur!
Co? Piasku na kopię.
Może w dzień.
To chodźmy spać.
Czekaj, bo robiłem twardą siekierę i zrobiłem kilof.
Leżę.
I śmierdzisz.
Skąd ty to możesz wiedzieć?
Domyślam się.
A tam.
O! O Jesus! Powiem ci, że ups, muszę to łóżko troszkę poprzesuwnąć.
A, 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 a.
Plecy mnie bolą od siedzenia już, kurde, na tej pufie i dupa tak samo.
Mnie też.
Żelazo, żelazo, żelazo. Czy ty skoczyłeś na drzewo?
Nie, z drzewa.
Bawisz się w Jane, tak? Bo na Tarzana to ty się nie nadajesz.
Skąd ty możesz wiedzieć, na co się nadaje, na co się nie nadaje?
A masz długie włosy?
Mam.
Chyba na dupie.
Owszem.
Bo dignogi się do czegoś muszą przyczepiać, nie?
<laughs>
No tak. Żelazo, żelazo, żelazo.
Na ra ra ra, cześć dziku, mały.
Co?
Berek.
Ej, czemu ja mam twoją zakichaną, gównianą siekierkę drewnianą? Ja jej nie chcę.
To jest ciupaska.
To jest ciupaska. Popsuła się już.
Ach, idę ukopać tego piasku na pustynię.
Ja twardo buduję. Mam dzisiaj wenę na budowanie brzydkich domków i będę budował.
Kurczę, pyku.